Był sobie człowiek. Włoskie odrodzenie.
Wiosna Botticellego symbolizuje odrodzenie. Gdy upadł Konstantynopol, dziedzictwo kultury antycznej odrodziło się we Włoszech. Rozwój druku miał ogromny wpływ na rozprzestrzenianie się ideałów humanizmu. Czym był humanizm? Bezpośrednim nawiązaniem do antyku, odrzuceniem średniowiecznej teologii oraz dążeniem do wolności, godności i doskonałości. Znów stały się modne słowa Protagorasa: człowiek miarą wszechrzeczy. Każdy miał być kowalem swego losu. 100 lat wcześniej Boccaccio i Petrarka zgłębiali naturę człowieka, zaś wielki Dante zgłębiał tajniki piekła. Giotto zerwał z gotykiem, a Donatello wyrzeźbił akt męski.
To co, jutro jadę?
Ach, owieczki, wychodźcie!
A grahamki się przypalają, ale zagniotłeś ciasto?
Piekarzu, chleb ma zakalec.
Wezmę ten.
O, proszę bardzo.
To na razie.
Nie cisną.
Wierzę.
Ostra! XV-wieczną Florencję można by porównać do Aten Peryklesa. Takiej plejady artystów nie miało żadne miasto od czasów antyku. Florencją rządził wtedy Lorenzo de Médici, a wielki filozof Ficino wykładał Platona, ulubionego filozofa humanistów.
W pracowni Verrocchia, malarza i rzeźbiarza, pierwsze kroki stawiał młody Leonardo. Stary mistrz uczył go sztuki rzeźbiarskiej, perspektywy oraz architektury, no i malarstwa.
Nieźle.
Leonardo się rozwijał.
A, bardzo ciekawe rysunki.
Zachwycony urodą ucznia postanowił, że Leonardo będzie mu pozował do rzeźby Dawida.
O, ładne farbki! A, la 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 la. Dostawca ałunu powiedział, że już nie będzie go sprzedawał. Zapasy się skończyły, a w Volterze mu odmówili.
Sukiennicy używali ałunu do barwienia tkanin.
Kapkę tu, ciut tam, tratata i już!
Zabił mi ćwieka. A!
Serwus.
Musimy jakoś skołować ten ałun i to prędko.
Pogadamy z szefem cechu, chodź.
Po całym dniu studiów w pracowni Verrocchia Leonardo szedł do siebie. Nie tracąc czasu na jedzenie, zabierał się do pracy. Trawił go nienasycony głód wiedzy i tworzenia. W mroku nocy rodziły się nowe, śmiałe idee.
To już tu, jazda, ukryjcie się.
W renesansowych miastach włoskich bez przerwy toczono jakieś prywatne wojenki, a skrytobójstwa, cóż, były na porządku dziennym.
To nasz! Vendetta!
To słowny gość i chyba nie zrobił tego celowo. Zdaję sobie sprawę, że nasz cech nie może funkcjonować w takich warunkach. Odmawiając nam dostaw ałunu, nie mógł nie wiedzieć, że będziemy zmuszeni poszukać sobie innego dostawcy.
Ja bym go postraszył, ale może się obrazić.
Dobra, 1-1.
Wiesz, chyba go przeceniamy. Zmieńmy dostawcę, a co nam szkodzi?
Nie, mój przyjacielu, nie zgadzam się z tobą. Zaufaj mi, facet zna swój fach.
<laughs> 2-1.
Posłuchaj, stary. Przecież płacimy podatki, a więc władze mają obowiązek bronić interesów naszego cechu. Czy mam rację?
No jasne.
Uczynię wszystko, żeby wam pomóc.
Aha.
Zawsze bronię naszego rzemiosła i na pewno dostaniecie co trzeba. Osobiście zajmę się tą sprawą. Nie, nie, bądźcie spokojni. Lorenzo Medyceusz zawsze daje posłuch moim suplikom.
O.
Ładnie mieszka.
Volterra odmawia nam ałunu, a bez ałunu cała produkcja leży.
W takim razie sami go zdobędziemy.
Jak powiedział, tak zrobił i wszyscy byli zadowoleni. Medyceusz nigdy nie przyjmował odmowy.
A ty, Leonardo, skończ tego anioła z lewej.
Zdumiony talentem ucznia, Verrocchio wolał rzucić malarstwo i zająć się rzeźbą.
Błogosławieni ci, którzy przychodzą w imię Pańskie, albowiem tylko oni będą zbawieni i pójdą do...
Leonardo żałował, że uraził ukochanego mistrza. Potem nigdy nie ukończył żadnej rzeźby. Przypadek czy poczucie winy?
3 do 2, tak?
Co?
Pomyłka.
Pewnego dnia, gdy Lorenzo i jego brat Giuliano byli na mszy, pewni sukcesu spiskowcy ruszyli pod pałac Signorii, by tam
Następny.
Następny.
Spisek inspirowany przez papieża Sykstusa IV nie powiódł się. Leonardo z przejęciem szkicował jednego z wisielców, którym był jego przyjaciel Bandini, a potem poszedł do kościoła Santa Croce studiować freski Giotta.
3-2 dla nas.
Botticelli tworzył wtedy w Rzymie, a ukochany mistrz Verrocchio pracował w Wenecji nad pomnikiem kondotiera Colleoniego. Leonardo zaś wybiera drogę niezależnego artysty. Lecz bieda zmusza go do szukania protekcji u władcy Mediolanu Lodowika il Moro. Dostojny panie, zebrawszy wiele doświadczeń, pragnę odkryć waszej wysokości me tajemnice. Znam sposoby niszczenia zamków i fortec. Jeśli chodzi o bitwę morską, to mam liczne maszyny o największej sile dla ataku i obrony. Umiem budować wozy zakryte, które wioząc artylerię przełamują szeregi wroga. W czasie pokoju dorównam każdemu w architekturze, malarstwie oraz w co głęboko wierzę w innych dziedzinach. Gdybym jeszcze recytował Platona, nie traktowaliby mnie jak błazna, myślał Leonardo.
Rety! Jak ten czas leci. <laughs>
Witam, drogi panie.
Pierret! <laughs> Czekałem na ciebie, coś ci pokażę. To już tam. Chodźmy.
To sekret. Prawda?
Teraz mamy świetną okazję. Rzucaj.
Hej! Upiłeś się czy co?
Znów pudło.
A niewiasty, drażnicie Boga fatałaszkami, wstążkami, tymi dekoltami i mocno wymalowanymi policzkami.
O!
Żałujcie za grzechy!
3-3. Remis. Sprawdźmy teraz, jak powodzi się Leonardowi w Mediolanie na dworze Lodowika il Moro. Właśnie przygarnął Giacomo Salai, który będzie jego przybranym synem.
Mhm. Dziękuję.
A gdzie twój dom? Nie, śmieci, śmieci. Precz.
Salai był dość trudnym dzieckiem.
Książki, książki, nic tylko książki. Yeah. <laughs>
Leonardo maluje portret damy z łasiczką, czyli Cecylii Gallerani, oraz portret muzyka. Ale ma ważniejsze zadanie – ogromny posąg konny Francesca Sforzy. Zanim zacznie, przystąpi do pisania traktatu o anatomii konia i sposobach odlewania brązu. A w międzyczasie projektuje dworskie dekoracje i kostiumy.
Idź, sprowadź go tutaj.
Tak, panie. Mój pan prosi o rozgrzeszenie, ojcze.
Lorenzo Medyceusz umarł bez błogosławieństwa Savonaroli, który objął władzę we Florencji.
Na razie nic.
A ten jegomość?
Ej, musisz dać coś na biednych.
Patrz!
Ale pałac! Idziemy! Brać obrazy i inne
Dalej! Brać obrazy!
Wynośmy się stąd! Tylko bierzmy wszystko, co się tylko da.
Dziecko powinno być posłuszne i słuchać ojca.
Hej, ładny naszyjnik! Dawaj go! Słyszysz, babo?
Spalić to!
Niech płonie!
Ukoszcie się! Żałujcie teraz za wszystkie swoje grzechy i za każdą uciechę, która nęciła was bardziej niż Słowo Boże.
Nie spalę mojego obrazu.
Ukoszcie się, grzesznicy, póki czas!
Ale fanatyzm Savonaroli zraził lud. Oskarżono go o herezję i spalono na stosie. W tym samym roku Vasco da Gama, opływając Afrykę, dotarł do Indii. 6 lat wcześniej, kiedy umierał Lorenzo Medyceusz, Izabela i Ferdynand zakończyli rekonkwistę Hiszpanii, a ich żeglarz Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę. Aleksander Borgia został papieżem, zaś we Francji wznoszono zamek Amboise, gdzie Leonardo da Vinci spędzi swe ostatnie lata. Pod koniec XV wieku Mantegna maluje Chrystusa Zmarłego. Leonardo w drodze do Florencji odwiedza Mantuę, gdzie rysuje Izabelę d'Este. Nasz przyjaciel się trochę postarzał i ma już siwą brodę. Jak spędził te lata? Interesując się wszystkim. Geometrią, mechaniką, grawitacją, optyką, krosnami, hydrauliką, łożyskami, szyframi i masą innych spraw. Jak dobrze wiedzieć tak wiele, mawiał z raczej uzasadnioną dumą.
Gdy minoryci z klasztoru zamawiają obraz, postanawia namalować świętą Annę. Jest niestrudzony. Jako naczelny architekt Cezara Borgi kreśli mapy oraz nadzoruje pracę.
A tu wyrównamy teren. No i postawimy twierdzę. Gwarantuję, że będzie nie do zdobycia.
Gdy w 503 wraca do Florencji, jest już u szczytu sławy. Jego przyjaciel Di Credi przejął pracownię Verrocchia. W tym samym roku Mikołaj Kopernik otrzymuje doktorat na Uniwersytecie w Ferrarze. Rada Miejska zamawia u Leonarda wielki fresk batalistyczny Bitwa pod Anghiari.
Świetnie. Widowiskowa walka o sztandar, jeźdźcy, konie itd. itp. No tak, no to przecież to wspaniałe, to będzie, wiecie, no to...
4-3.
Nie, 4-4.
Ładny ptaszek. Ciekawe jak fruwa. O tak, rozłóż skrzydła. Śmiało, leć! Trzeba studiować naturę.
Hej, staruszku, chwila. To mój ptaszek. Stój!
O! O, dziękuję. Nie ma za co.
To oni, jazda! Posiekaj ich!
No dalej, potnij prędko tych dwóch na plasterki!
Rusz się, zarąb go!
Z lewej, z prawej!
W serce, w żołąd!
5-5.
Jest zbyt cwany.
Jest zbyt silny.
E?
E?
<laughs>
<laughs> Zostańmy kumplami.
Czas to oblać.
Pokażesz nam projekt?
Oczywiście, przyjaciele.
A, gdzie będzie ten fresk?
Proszę. Na tej ścianie.
A mój? Gdzie ja namaluję mój fresk? A może mam wyrzucić szkic, co, panowie? Ta ściana jest najlepiej oświetlona i tylko ja stworzę na niej arcydzieło.
Ty jesteś żółtodziobem!
Młody Michał Anioł Buonarroti miał porywczy temperament.
Nie kłóćcie się, przecież jakoś to rozwiążemy.
Miło cię znowu widzieć, przyjacielu.
Musimy to oblać, stary. Wypijmy za przyjaźń. Do dna.
Zdrowie!
6-5. O, 6-6. Dysputy Leonarda z Di Credim stały się inspiracją do szkoły ateńskiej Rafaela.
Obaj przyjaciele wraz z Botticellim i Peruginem mieli zdecydować, gdzie stanie posąg Dawida Michała Anioła.
Moim zdaniem tutaj.
Łapy precz! Ty stary pierniku, guzik się na tym znasz!
Nie mów do mnie tym tonem, smarkaczu! Ty i twój Dawid i tak nie przejdziecie do historii. Dekolcik? Tak, chyba trochę za duży. Jeszcze usta? No właśnie. Usta muszą być wyjątkowe. Ach, niebrzydkie. To też interesujące. Jedną chwilę. Proszę mi wybaczyć. Pani pozwoli? No tak. <laughs> Dobrze. Czy mogę prosić o uśmiech?
Dość, ty pryku!
O! Nie, nie, to nie to. Nie w moim guście. Wolę machiny latające. Cóż, przy odrobinie szczęścia ta może nawet poleci. Salaj, chodź tutaj.
A?
Spójrz tylko na moją machinę. Można na niej latać, machając rękami.
I co z tego?
To ty zostaniesz pierwszym latającym człowiekiem.
Że co, ja mam latać? O nie, nie, nigdy.
Kiedyś będzie żałował. Zobaczmy. Proszę.
O, dzięki.
Wynoś się stąd, ty niezdaro!
Szukam ochotników do lotu moją machiną. Gdy pedałujesz, ruszają się skrzydła.
Ja się zgłaszam, mistrzu!
Ja mam stopy dobre do pedałowania.
Więc w takim razie polecicie obaj i w górę. To łatwe. O, potem...
Ty chcesz latać?
Wysoko.
Masz cykora?
A ja się nie boję.
Ale ty możesz być za ciężki.
Przecież to beka sadła.
Stul dziób!
Udało się! On leci! Leci jak ptak! Ten uśmiech jest doskonały, muszę go uwiecznić.
<laughs>
Przestań! <laughs> Dosyć, dosyć! Nie łaskocz mnie! <laughs> O!
Pewnego dnia mistrz zorganizował dla chłopców wyprawę nad rzekę Arno. Według Biblii skamieliny znalazły się tutaj na skutek potopu.
W takim razie, pomyślał sobie, muszle powinny być porozrzucane w mule, a nie ułożone warstwami.
Możemy zacząć kopać.
Niebezpiecznie było podważać Pismo Święte. W Hiszpanii groził za to stos.
Właśnie tak sądziłem. Muszle leżą warstwami, więc Biblia się myli. No, nie. Fresk jest gotów, tylko jeszcze nie wysechł. He? Co niesiesz? Po co ci ten ogień, mój synu?
Zaraz zobaczysz.
O!
To na takie arcydzieło dostałeś najlepszą ścianę?
A?
Gdy Leonardo poprosił o zapłatę za fresk, dostał bezwartościowe miedziaki. Urażony tym afrontem opuścił Florencję. W 1506 Bramante projektuje nową bazylikę Świętego Piotra. Jej budowa zajmie cały wiek. Michał Anioł zaczyna freski w kaplicy Sykstyńskiej. Nasz przyjaciel Leonardo stwierdza, teorie winny być oparte na doświadczeniach, nie słowach. A więc eksperymentuje. Tworzy nowe instrumenty muzyczne, studiuje geometrię, wymyśla machiny, łodzie podwodne, zegary i różne dziwne mechanizmy. W 1510 Kopernik ma już zarys heliocentrycznej budowy świata, ale traktat o obrotach sfer niebieskich opublikuje dopiero za wiele lat. A Leonardo poświęca się studiom anatomicznym i dokonuje rozmaitych pionierskich wynalazków. Wymyśla spadochron, a potem rower. Z kółkiem zębatym i łańcuchem. Podobny powstanie dopiero za przeszło 400 lat. Leonardo pisze też traktat o malarstwie. W wolnych chwilach maluje Giocondę.
To jeszcze nie to.
W 1512 Michał Anioł kończy kaplicę Sykstyńską.
Tak, całkiem nieźle.
Rafael pokazuje Leonardowi swoje dzieło.
Mistrzu? Widzisz Platona? Poznajesz? To ty! Uwieczniłem cię.
Bramante wciąż buduje bazylikę. Z kolei Leonardo da Vinci rysuje autoportret.
Muszę już iść.
Pójdę z tobą.
Nie, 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 nie. Chłopcze!
Tak?
Chodź.
Jeszcze ci pokażę.
Niektórzy knuli przeciwko mistrzowi.
Widziałem, jak bezcześci zwłoki. <laughs>
Leonardo profanuje zwłoki. Leonardo profanuje zwłoki.
O, tak.
On robi przedziwne mikstury, widziałem to. <laughs> I maluje dziwne znaki, jak jakiś czarownik.
W 1516 kolejny sukces rywala. O Mojżeszu Michała Anioła mówi cały Rzym, a Leonardo przyjmuje zaproszenie Franciszka I, entuzjasty artylerii.
Nie jedziesz z nami?
Strasznie boli mnie głowa.
Twoja wola.
Leonardo wyjeżdża do Francji bez przybranego syna.
Muszę ją mieć.
Jego wysokość pragnie kupić portret Mony Lizy.
Nie, to nie wchodzi w grę. Nie jest na sprzedaż. Proszę zwrócić królowi złoto, jasne?
Król będzie rozczarowany.
O nie, tylko nie to, nie! Nie! Zaraz!
No cóż, mistrzu, oto całe rezerwy złota. Więcej już nie ma.
Zabierać mi to!
Co teraz będzie?
Błagam, panie, zwróć mi obraz. Dziękuję ci, królu. Skoro tak bardzo kochasz Monalizę, zapiszę ci ją w testamencie.
Leonardo nie cieszył się długo swym dziełem. Zmarł w 1519, gdy Cortez podbijał Meksyk, Magellan opływał świat, a Karol V został cesarzem.
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o.o. Reżyseria Paweł Leśniak, dialogi Dorota Filipek-Załęska, dźwięk Jerzy Rogowiec, montaż Krzysztof Podolski, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Adam Ferency, Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Joanna Budniok-Felix i inni.